Cześć, wyjątkowa płyta indukcyjna Whirlpool właśnie przed Wami. Wyjątkowa z kilku powodów, bo po pierwsze powłoka Clean Protect, czyli czyszczenie za pomocą wody. Jeżeli Wam się coś przypali, to nie musicie używać chemii, skrobaków jak do tej pory, inwestować dodatkowych pieniędzy, wystarczy tylko spryskać zabrudzenie wodą, przetrzeć szmatką i gotowe. Oprócz tego płyta, która ma 18 poziomów mocy, czyli bardzo precyzyjne ustawianie. I ma 4 programy automatyczne, czyli roztapianie, masło, margaryna, czekolada. Zapomnijcie o kąpieli wodnej. Wrzućcie czekoladę na dno naczynia, postawcie na tej płycie, włączcie program automatyczny, a płyta zrobi wszystko za Was. Oprócz tego wolne gotowanie, czyli duszenie sosy, zupy, makarony, ryże i tak dalej, zagotowanie wody, utrzymanie w cieple i funkcja, która znajduje się po lewej stronie tej płyty, czyli Chef Control. Wystarczy włączyć tą funkcję, postawić naczynie w to miejsce, aby zagotować wodę, doprowadzić do wrzenia. Następnie nie musicie ingerować w panel sterowania, przesuwacie naczynie tylko na środkową część płyty, żeby gotować i dusić, a w dolnej części utrzymujecie ciepło. Nic prostszego. To właśnie płyta Whirlpool.